Witajcie Lego fani w kolejnej recenzji na kanale LegoŚwiat. Ja nazywam się Arek i dziś zajmiemy się zestawem z serii Batman Movie o numerze katalogowym trzydzieści pięćset dwadzieścia dwa zatytułowanym Batman w strefie widmo. Ta zdobycz to kompromis i pocieszenie po nieudanym polowaniu na polybag ze Spider-Manem i Venomem, który był dołączony do konkurencyjnej gazetki. To śmieszne, że zamiast nowości znalazłem hit dwa tysiące osiemnastego roku. Możliwe, że jeszcze znajdę pajęczy secik. A tymczasem skupmy się na tym, co mamy. Tytułowy polybag jest dodatkiem do trzydziestosześciostronnicowego magazynu w całości poświęconemu Batmanowi. W gazetce znajdziemy komiksy, ciekawostki, łamigłówki, gry i plakaty związane ze światem Człowieka Nietoperza. Ciekawe, ale nas o wiele bardziej interesuje dołączony prezent. Zestaw trzydzieści pięćset dwadzieścia dwa pojawił się w dwa tysiące siedemnastym roku i promował film The LEGO Batman Movie. Woreczek zawiera pięćdziesiąt osiem elementów, kartkową instrukcję z etapami budowy oraz czarną pelerynę solidnie zapakowaną w tekturowy kartonik chroniący przed pomięciem i zabrudzeniem. Po kilkuminutowej radości z budowania w dłoni pozostała garść zapasowych elementów, w tym dodatkowy batarang. A tak prezentuje się złożony model. Zabawka składa się z minifigurki Batmana oraz konstrukcji Robostrażnika. Mrocznego Rycerza raczej nie trzeba nikomu przedstawiać, a nawet przesadnie omawiać, gdyż figurka pojawiła się już na moim kanale w recenzji zestawu Balonowa ucieczka Jokera. Figurka różni się jedynie innymi grymasami twarzy oraz dołączonym atrybutem.
O wiele ciekawszy jest ten zlepek elementów zwany Robostrażnikiem, którego nie przypominam sobie w filmie, ale występuje on w dołączonym do zestawu magazynie. Z komiksów wynika, że jest to własność Supermana, którą można sterować i programować zdalnie, siedząc wygodnie w bezpiecznej fortecy samotności. W historyjce maszyna miota laserami, kłuje wystającymi kolcami i namierza cel za pomocą trzech czerwonych wizjerów. W realu zabawka nie kręci się, nie strzela, za to ma przeźroczyste elementy, które dają złudne wrażenie latającej maszyny. Fajna konstrukcja do postawienia na półkę. Kiedyś była nagrodą w jednym z moich konkursów, dziś zasiliła moją klockową kolekcję. A co wy sądzicie o tym modelu i czy kwota dwudziestu złotych to dobra cena za ten model? Czekam na wasze opinie w komentarzach i łapki w górę bądź w dół pod filmem. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć!